Siemanko ludziska, dzisiaj nagrywam e, z jakiegoś kariery zawodnika FIFA dwadzieścia, tylko nie wiem kogo. Hmm, zobaczmy. Dziś może lepiej z Polski. E, może z Lechii Gdańsk? Albo nie. Hmm. Czekajcie. Hmm. Zrobimy z Polski i z Lechii Gdańsk. Kogo tutaj jakiegoś młodego bym chciał. Hmm. Gaja, Skobicki, Haraslin. Kurczę. Arak, Dymerski, Kobryń, Mikołajewski, Sopoćko. Nie, z Lechii nie, może. Może zobaczmy coś z... Hmm. No zobaczmy ze Śląska Wrocław. Putnocki. Broś. Celeban, Golla, Stiglec, Mączyński, Chrapek, Musonda, Łacheta, Pichek, Esposito, Stefan Cholewiak, Łobojko, Gąska, Puerto, Pawelec, Kaiser, Dankowski, Łyszczarz, Szczerba, Hradecki, Merger, Samiecala, Liboron i Żywulicz. Wiecie co? Zobaczmy tego Łachet, Gąskę może. I nim może Gąskę? Hmm. Dobra, weźmiemy Damiana Gąskę. O. Się teraz to pobierze. Śląsk Wrocław, czas zmian. Frenkie de Jong przychodzi do klubu F C Barcelona za siedemdziesiąt dwa miliony euro. O, pobrałem się. Od razu sobie to zapiszemy.
Gąska. Gąska. O. To co, zaczynamy. Uuu. Forma w miarę jest. Zobaczmy, jakie cele. Utrzymaj średnią ocenę za mecze ligowe nie niższą niż sześć. Wypracowane bramki. Weź udział w co najmniej dziewięciu bramkach, strzel je lub asystuj przy nich. sześćdziesiąt overall, prawy pomocnik. Wypracuj okazję strzeleckie minimum trzydzieści minut. Utrzymaj celność podań na poziomie naj-, co najmniej siedemdziesiąt trzy procent. To zobaczmy, co powiadomienie. Aha, to są cele, tak. Dobra. Treningi zobaczmy. E, do podań mi się bardziej wydaje. Hmm. Przeszczelinę zróbmy. E, coś tu jeszcze? Może seria podań prostopadłych. Okej. Co tu jeszcze? Strzelanie. Eee, nie, może zróbmy sobie sam na sam. Z podań mam wykorzystane. No nic, zróbmy może sobie trzymać tempo. I, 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 i. Mamy obrona małej bramki. I sobie to zasymulujemy. No, na razie dobrze to idzie, widać. Mamy pierwszy mecz z Fuenlabrada. Oczywiście gramy ten mecz, ale ja to będę symulował potem treningi. Po prostu ja będę chciał o transfer, nie?
Mamy Lubambą Sondę, który też na prawej. Exposito. Mhm. Bergier. Cholewiak. Pich, Płacheta. No tu Żywulicz jest. O, Chrapek. O, Chrapek. I sobie, jak mówiłem, zasymulujemy ten mecz. Dobrze. Patrzmy, co tam, a nie ma powiadomień. A jeszcze trzy dni. Czyli ten mecz też zasymulujemy. Ale nie martwcie się, nie martwcie się. W następnym odcinkach, odcinku będę już może e, grał mecze. Na razie chcę zasymulować. A jeszcze jeden dzień, no tak. Niestety jeden punkt mamy. Trzeba to wygrać. Ups, niestety przegrana i odpadamy z rozgrywek. Pierwszy mecz jedziemy do Wisły Kraków, a potem u siebie z Piastem Gliwice. Na razie mamy ostatnie miejsce. Ma sobie trening. Oho, i Gąska się już bardziej rozwija. Wtedy. No i nic, trzeba patrzeć, chociaż jeśli mówi o tą zgodę. Uda nam się, o, udało się. No i dalej sobie jedziemy z tymi meczami. No ale już z Wisłą Kraków powiem wam, że to już w następnym odcinku zagram z Wisłą Kraków i, i, i z Piastem Gliwice, nie?
O, jeszcze zobaczmy sobie tabelę. Czy ktoś grał już? Tak. O, Lechia trzy punkty pewne. No to ja wam powiem tak. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.